Wyjechaliśmy stamtąd i teraz się będziemy kierować w kierunku tym terenami inwestycyjnymi, w kierunku miejscowości Posada. Kawałek tego nagram. O terenach inwestycyjnych nagram kiedyś osobny materiał. Idziemy sobie cały czas tędy, prosto. I tu się praktycznie zaczynają tereny inwestycyjne. I tutaj są tereny inwestycyjne, też skręcamy do dawnego Fugo. Podjedziemy, zobaczymy, co tam jest. To chyba w sumie zrobię to jako oddzielny film i będzie odnośnik do tamtego filmu jako do części drugiej. O, jak tu ostatnio jechałem, to tej hali nie będzie. Ja to jechałem z dwa lata temu, chyba jeszcze w pandemię. Jak było trzeba maseczki mieć. To jechałem tędy. To tej hali nie było. Dawny biurowiec, hale Fugo, ale tej białej, co widzimy, to nie było. Czyli w sumie ten film zrobimy to jako takie tereny inwestycyjne, część pierwsza. Bo tamten film by był za długi. No czyli to jest tak, dawny biurowniec, tej białej hali to nie pamiętam, żeby nie było. No tutaj tiry. Tu widzę przebudowali, bo tego to jak ostatnio byłem, to nie było. Tak, to, to dobudowali.
O, tak, to dobudowali. No tu była wiatrownia, a tej hali nie było. Więc jak mówię, tej hali to nie było, jak ostatnio jeździłem. Czyli musi być jakaś nowa, powstała niedawno. Dobudowana lub przebudowana jakaś stara. I teraz skręcam w prawo na ścieżkę rowerową. No i jedziemy tu terenami inwestycyjnymi. Tędy można między innymi dojechać do jeziora Czarna Woda, która będzie się mieścić po naszej lewej stronie. No i będzie też się mieścić jezioro Turkusowe. Można dojechać po, po naszej lewej stronie. Tu jest wszystko pofugowskie. Tu niestety zamurowali, ja kiedyś chciałem zrobić urbex. I tak tu widzimy, jest ktoś coś robi, coś z drewna. Może palety, palet, może nie wiem. Bardziej chyba jakiś palet, drewno pałowe. Są dawne tereny, takie typowo przemysłowe miasta Konina. O, tego budynku, co widzicie, to robiłem urbex, jest na kanale u mnie i chyba rzucę kartę do niego. Tu jest jakaś odlew, jedna z odlewni metali. Po prawej stronie, po lewej stronie jest druga. Robiłem w dwóch odlewniach metali, w hucie miałem praktyki. Więc lubię takie klimaty. No teraz robię w gastronomii, którą też bardzo lubię. Ale to nie film o mnie, tylko o terenach inwestycyjnych. Takie drożdże, kukurydza. Gorzelnia działa pełną parą. Szkoda, że tego nie czujecie. No a tu jak spojrzycie, to jest jezioro Czarna Woda po lewej mojej stronie, o którym jest już kilka filmów.
Tu kiedyś mieszkali, nie wiem, cyganie czy coś, coś tu próbowali zrobić. Ja kiedyś patrzyłem, jakbym wygrał w totka, żeby to kupić i, i wyremontować i sobie coś tam, jakiś biznesik zrobić. Ale niestety to totalizator ze mną nie współpracuje. No a jak tu widzicie, już są typowe tereny inwestycyjne. Gorzelnia, biogazownia. Firma działa, ludzie mają pracę, wszyscy szczęśliwi. O. Jakiś pies lata, z czego nie lubię, jak psy bezpańskie latają. Ale chyba jakiś tu zakładowy, bo wie gdzie biec. Pewien spier... uciekł. A w oddali, jak widzicie, dym to jest elektrownia Pątnów, a tu, tu będzie elektrownia Gosławice. No i tędy prosto można jechać praktycznie na Hutę, wyjazd na Hutę i na drogę na Bydgo, na Bydgoszcz. Jakbyśmy pojechali tędy i na Jezioro Turkusowe. Przejeżdżamy przez pasy. No jedziemy dalej sobie terenami przemysłowymi. Ścieżka rowerowa, pięknie, wszystko mi się tu podoba. Tu też mam zjechane te kilometry wzdłuż i wszerz. O, po, po, pokarczowane drzewa, pewnie coś się będzie szykować.
Oj, może tu jeszcze powstać firm, może super, żeby powstało, będą miejsca pracy, a potrzebne w tym regionie, zresztą jak w każdym. Teraz skręcamy w lewo. Patrzymy, czy nic nie jedzie, nie, nie jedzie, możemy bezpiecznie przejechać. I tu w tą drogę możemy pojechać na jezioro Turkusowe. No i tu są firmy. I zobaczcie, tu są firmy. Jedna, jedna hala, druga, trzecia, czwarta, piąta. Lasta. I jedziemy dalej. Tu jest kolejna hala, gdzie są miejsca pracy. Niedługo będzie stadnina koni.
Hanex. Zaraz Hanex. Kolejne miejsce pracy. Po naszej firmie, po, po naszej lewej stronie Hanex. Poszukuje do pracy. Ciekawe ile płaci. A tu jest jakaś kolejna. Już powoli wyjeżdżamy z terenów inwestycyjnych. Następna część, jaka będzie nagrana, to będzie jazda przez posadę i to będzie jako trzecia część filmu. Zrobię tą trasę na trzy części. Tu, za, tu trzeba uważać, bo tu potrafi być ślizgo. I tu po lewej stronie jest stadnina koni. O, i tu jest stadnina koni. Nawet czuć. Powiedzmy, że w dziewięćdziesięciu procentach pokazałem tereny inwestycyjne. I tu wyjeżdżamy z terenów inwestycyjnych, a tu jest stadnina koni. Tu można jechać na posad-, na Konin, do Konina, kończy się posada, tam jest posada, tam dalej też można jechać na posadę. Ok, i my tamtędy kawałek pojedziemy.
W posadzie mają bardzo ładny kościółek. Jest naprawdę fajnie, sorry, ale taka droga. No i teraz już tą drogą można praktycznie dojechać do, no nie do końca, ale no bardzo blisko Bieńszewa, do Wieruszewa, tam kawałek trzeba już niestety drogą z samochodami jechać.